Powstań z odwagą i śmiałością, wiedząc, że ja jestem z tobą. Krocz w pewności, że ja jestem twoją siłą, twoją ucieczką i twoją nadzieją. Nie ma nic, z czym nie mógłbyś się zmierzyć, ponieważ ja jestem tym, który cię podtrzymuje. Zaufaj mi, szukaj mnie w każdej chwili. Gdy droga wyda się trudna, pamiętaj, że ja jestem twoim pasterzem i niczego ci nie zabraknie. Gdy nadejdą burze życia, wiedz, że ja jestem twoim pokojem. A gdy w końcu nadejdzie zwycięstwo, pamiętaj, że zawsze byłem u twego boku. Ukochane dziecko, gdy kontynuujesz tę podróż ze mną, chcę, abyś wiedział, że twoja historia jest pisana moimi rękami. Nic nie jest poza moją kontrolą. Nawet najtrudniejsze chwile twojego życia mają swój cel. Używam każdej łzy, każdej walki, każdej chwili niepewności, aby ukształtować w tobie coś potężnego. Jesteś jak złoto, które jest rafinowane w ogniu, a ciepło, które teraz odczuwasz, nie ma cię zniszczyć, ale oczyścić. Widzę twoje serce. Widzę twoje pytania, twoje lęki, a nawet chwile, w których wątpiłeś w moją obecność. Ale dziś oświadczam nad twoim życiem, że wątpliwość jest przemieniana w wiarę, strach w odwagę, a smutek w radość. Jestem Bogiem, który zmienia pory roku, a sezon niedostatku, bólu i zamętu dobiega końca. Nowa pora pełni, celu i pokoju ma się wkrótce rozpocząć. Podnieś głowę, bo jesteś dzieckiem króla. Twoja tożsamość nie jest w tym, co mówi świat, ale w tym, co ja mówię. A ja mówię, że jesteś wybrany, kochany i cenny dla mnie. Nie zostałeś stworzony, aby żyć życiem przeciętności. Zaprojektowałem cię, abyś dokonywał niezwykłych rzeczy, abyś wywierał wpływ na świat wokół ciebie i abyś żył życiem pełnym celu. Wiem, że są chwile, kiedy czujesz, że nie jesteś w stanie, ale ja ci mówię, jesteś w stanie, ponieważ ja jestem twoim wsparciem. Nie musisz sam dźwigać ciężarów.